Cześć, z tej strony Przemek, Rasy Staropolskie. Mam dla Was złą informację. Dysk zewnętrzny, na którym trzymałem sto dziesięć filmów z tego roku, z dwa tysiące dwudziestego czwartego, padł trzy dni, cztery dni temu. Jest w laboratorium teraz, próbuję odzyskać dane. Rokowania sam nie wiem, jakie są, no bo nikt mi nie chce udzielić informacji, nie wiem, co się dzieje tak naprawdę, ja tam wydzwaniam, ale no ale mam czekać. Powiem Wam tylko tyle, że ja zawsze tak pracowałem, że zgrywałem filmy na dysk i później z tego dysku, bo to jest ponad cztery tera materiału, zgrywałem na komputer, obrabiałem, puszczałem na, na kanał. Nie chcę Wam mówić, ile to było pracy mojej, bo ja zaczynałem sezon nagrywania zwykle od kwietnia, od późnego kwietnia do, do września, czasem października aż. Sami się możecie domyśleć, ile to mnie kosztowało, ile, ile pracy, pieniędzy, bo dojazdy, hotele, wyżywienie. Jeździłem <laughs> po półtora tysiąca na weekend kilometrów, to była norma. Moja własna praca, bo nikt nie liczy tego, że ja jeszcze pracuję, poza tym muszę obrabiać te filmy i czas nie jest z gumy, ja praktycznie cały czas obrabiałem te filmiki. Ale no nie wiem, no po prostu ja jestem w szoku. Jestem bardzo zdenerwowany, czekam na jakieś informacje, mam nadzieję, że to będą dobre informacje. Nie wiem, jak tych danych nie odzyskam, to, to przestaję się już później w to bawić, bo... Mm, no po prostu no nie mam z czego nakręcić, już następny sezon znowu ryzykować. Teraz sobie myślałem, żeby na dwa, na dwa dyski zgrywał te same dane. No zobaczymy, no, na razie jest, jest źle. Pozdrawiam, Rasy Staropolskie, Przemek. A, jeszcze jedno. Jeszcze przez jakiś czas będą filmy, bo ja trochę tych filmów mam u siebie na komputerze. Mam z, z samego początku roku przeskok do września i do góry. Więc coś tam jeszcze trochę będzie. Obrobię wszystko, co mogę. <laughs> No szkoda mi tych hodowców, do których jeździłem. Znaczy najbardziej to mi szkoda samego siebie, bo zmarnowałem bardzo dużo czasu, bo ja zwykle po cztery dni tam spędzałem na, na wyjazdach. No ale jest jak jest. No nie wiem, mam nadzieję, że uda się odzyskać ten, te dane. Pozdrawiam, Przemek, Rasy Staropolskie i do zobaczenia. <laughs> Mam nadzieję.